Cześć, witajcie w moim nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na nieco nietypowy film. Postanowiłam, tak w sumie yy, spontanicznie, bo czegoś szukałam w Google i postanowiłam sprawdzić, yy, o co pytają Polacy wujka Google na temat Turcji, Turków, Turczynek i tak dalej. I stwierdziłam, że to by był fajny temat na film. Dlaczego? Dlatego, że jak widać, takie pytania na temat Turcji są pisane, wpisywane w wyszukiwarkę Google, więc zakładam, że dość spora część Polaków nie zna odpowiedzi na te pytania i być może część z Was na te pytania odpowiedzi nie zna. Dla innej części z Was mogą te pytania się wydać um, oczywiste, um, ale pamiętajmy, że nie wszyscy jakby wiemy wszystko i kto nie pyta, y, ten błądzi, więc warto zadawać pytania i szukać na nie odpowiedzi. No i ja właśnie postanowiłam na te pytania, na najczęściej y, wyszukiwane frazy, zadawane pytania w wyszukiwarce Google odpowiedzieć w tym moim filmie. Jest tych pytań kilkanaście i zaczniemy od takich być może dla niektórych z Was najbardziej nudnych, czyli dotyczących polityki, ale takie pytania też się pojawiały, więc warto na nie tutaj odpowiedzieć, żeby rozwiać wątpliwości niektórych z Was. Jednym właśnie z takich najczęściej pojawiających się pytań w wyszukiwarce Google odnośnie Turcji było pytanie, czy Turcja należy do Unii Europejskiej i czy Turcja należy do strefy Schengen. Ja to połączyłam w jedno pytanie, bo to się jakby łączy, więc odpowiedź brzmi nie. Turcja nie należy do Unii Europejskiej, ani nie należy do strefy Schengen. Turcja swoją oficjalną aplikację na członka Unii Europejskiej złożyła czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. I ogólnie, tak z moich obserwacji wynika, że Turcja bardzo chciałaby dołączyć do tej Unii Europejskiej. Natomiast jeszcze wcześniej, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, Europejska Wspólnota Gospodarcza nadała Turcji oficjalny status członka stowarzyszonego. To oznacza, że Turcja stała się partnerem ekonomicznym Unii Europejskiej od sześćdziesiątego trzeciego, pamiętajcie. Szczyt Rady Europejskiej w Helsinkach z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku uznał e, oficjalnie e, Turcję za, e, kand-, za e, kandydata do ubiegania się na członka Unii Europejskiej i już w dwa tysiące piątym roku Turcja rozpoczęła negocjacje z Unią Europejską właśnie dotycz-, odnośnie członkostwa Turcji w Unii Europejskiej. Jak wiecie, do teraz Turcja dalej nie przystąpiła do Unii Europejskiej. Jest to bardzo długi czas, od kiedy rozpoczęła negocjacje. No i w internecie, w książkach możecie sobie znaleźć informacje na temat argumentów przeciw przystąpieniu Turcji do Unii Europejskiej. Także ja tutaj ich tutaj nie będę wymieniała, bo tutaj nie jest bo, bo nie prowadzę tutaj lekcji odnośnie polityki, historii i tak dalej. Natomiast ja chciałam Wam powiedzieć, jak Turcy jako społeczeństwo odnoszą się do Unii Europejskiej i co uznają jakoby za powód, dlaczego dalej w tej Unii Europejskiej nie są. Więc tak, Turcy jako mm, społeczeństwo, przynajmniej na przykładzie grupy Turków, wśród których ja się poruszam, z którymi ja mam kontakt, to oni bardzo chcieliby do tej Turcji dołą- do Turcji, do tej Unii Europejskiej dołączyć. Jest to dla nich ważne, myślę, że z tego powodu, że Turcji, Turcja jest takim specyficznym krajem, który gdzieś leży pomiędzy dwoma światami. I przez Zachód Turcy bardzo często są um, bardzo często są postrzegani jako um, jeden z krajów e, Wschodu, Dalekiego Wschodu. Natomiast Turcy gdzieś w swojej podświadomości e, czują przynależność do Zachodu. Oczywiście część Turków będzie bardziej mm, brnęła do wschodu, będzie ich ciągnęła do wschodu, natomiast Tur- większość Turcji, wydaje mi się, że ma taką mentalność, że są bardziej zachodni, przynajmniej na, na tle tych innych krajów muzułmańskich, krajów Azji są najbardziej europejscy. I te dołączenie do Unii Europejskiej to stanowiłoby dla wielu Turków takie jakby potwierdzenie na arenie międzynarodowej, że tak, Turcja należy oficjalnie do Zachodu. Więc y, Turcy, w mojej, z moich obserwacji wynika, bardzo by chcieli, żeby właśnie Turcja należała do Unii Europejskiej. Ja jak miałam y, zajęcia na moim y, właśnie Erasmusie, y, miałam takiego właśnie profesora, który był, po prostu miał bzika na punkcie Unii Europejskiej. Mieliśmy właśnie zajęcia odnośnie Unii Europejskiej, akurat tam dotyczące środowiska i tak dalej. O, to był, to był najtrudniejszy przedmiot. Także musieliśmy się pilnie uczyć i to był bardzo młody mężczyzna, który miał już nadany tytuł profesora. Pisał po prostu mnóstwo książek, takie konkretne książki. No o Unii Europejskiej wiedział wszystko, więc wiedział więcej niż my. Turcy w szkołach, na studiach uczą się bardzo dużo o Unii Europejskiej. Także to też jest ciekawe, że jako, jako nie e, członek Unii Europejskiej, tylko członek Stowarzyszony Unii Europejskiej, to i tak bardzo się dużo uczą o Unii Europejskiej. E, ale wśród społeczeństwa, tej, na przykładzie tej grupy, wśród której ja się poruszam, jeszcze raz przypominam, jeżeli spytacie się, dlaczego Turcja dalej nie jest w Unii Europejskiej, to najczęściej usłyszycie nie jeden z tych argumentów, który jest jakby oficjalnym argumentem przeciw przystąpieniu Unii, Turcji do Unii Europejskiej, tylko prawdopodobnie usłyszycie jedną z dwóch opcji albo te dwie. Pierwsza opcja to, że większość, ogromna większość społeczeństwa tureckiego jest wyznania muzułmańskiego i że kraje Unii Europejskiej nie chciałyby właśnie Turcji przez wzgląd na to, że tak duży odsetek ludzi wyznaje tutaj islam. To jest jakby pierwszy podawany argument przez Turków. I drugi jest taki, że przystąpienie Turcji do Unii Europejskiej zagroziłoby silnej pozycji Niemiec w Unii Europejskiej. I to w sumie ja cały czas słyszę. Jakby nie słyszę jednych, chociaż jeden z takich oficjalnych argumentów przeciw. Także tutaj można sobie podyskutować z Turkami, jeżeli ktoś ma ochotę i ma siłę na to. Ja na przykład <laughs> nie dyskutuję z tym. Sobie każdy może myśleć, co chce, niech sobie każdy jakieś tam wnioski wyciąga. Kolejne pytanie tutaj też jest z kategorii politycznej. Czy Turcja jest w NATO? Tak, Turcja należy do NATO. Co ciekawe, Turcja przystąpiła do NATO już trzy lata po utworzeniu właśnie Sojuszu Północnoatlantyckiego i to było w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, czyli Turcja jest w NATO dłużej niż Polska. Taka ciekawostka. Trzecie pytanie dotyczy geografii. Czy Turcja leży w Europie? Na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Dokładnie dziewięćdziesiąt siedem procent terytorium Turcji leży na kontynencie azjatyckim, a tylko trzy procent terytorium Turcji leży w Europie. Kolejne pytanie już tutaj z kategorii gospodarczej, z tego co widzę, czy Turcja jest bogatsza niż Polska? No i w sumie ciężko by było na to odpowiedzieć, bo zależy, jakimi kryteriami patrzymy, ale patrząc na wskaźnik P K B, to tak, Turcja jest bogatsza od Polski, ale nie jakoś bardzo. Dlatego, że według danych z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Turcja zajęła dwudziestą pierwszą pozycję, a Polska dwudziestą trzecią. Kolejne pytanie, które często pojawiało się w wyszukiwarce Google, ale też y, często jest podawane jako, nie wiem, obraza, próba obrazy Turków. Niektórzy ludzie mówią na Turków Arabowie, no i tutaj jest pytanie właśnie, czy Turcy to Arabowie, więc być może komuś to rozwieje wątpliwości. Więc tak, nie, Turcy nie są Arabami. Araba, Arabowie to jest lud semicki, natomiast Turcy należą do ludu tureckiego. No i do ludów tureckich oprócz Turków zaliczamy także Turkmenów, Uzbeków, Kazachów, Kirgizów i Azerów. Więc no, Turcy Arabami nie są. Kolejne pytanie, które pojawia się bardzo często w wyszukiwarce Google, to czy Turcy to Azjaci? No i y, zależy, jak na to spojrzycie. Nie wiem, co osoby, które wpisywały to, miały na myśli. Czy chodziło im o definicję, którą znalazłam w słowniku języka polskiego. Azjat, Azjata to mieszkaniec kontynentu azjatyckiego, więc jeżeli o to, o tym to masz na myśli, pytając o Azjatów, no to w sumie można by powiedzieć, że tak, bo dziewięćdziesiąt siedem procent terytorium Turcji leży w Azji.
Ale jeżeli pytając, mówiąc Azjaci, masz na myśli rasę, jedną jakby z grup rasy żółtej, to nie. Turcy nie należą do rasy żółtej, tylko należą do rasy białej i gałęzi indyjsko-irańskiej. Kolejnymi pytaniami, które często pojawiały się w wyszukiwarce Google, to było pytanie, czy Turcy obchodzą Boże Narodzenie i czy Turcy obchodzą Sylwestra, więc ja to w jedno połączyłam pytanie i odpowiem na nie. Po pierwsze, jeżeli chodzi o Boże Narodzenie, to oczywiście Turcy, muzułmanie bądź ateiści lub wyznawcy innych religii nie obchodzą Boże Bożego Narodzenia. Natomiast w Turcji y, żyją y, chrześcijanie. Turcy chrześcijanie. Są, y, jest taka mniejszość narodowa, w wielu y, miastach są kościoły chrześcijańskie, na przykład w Mersin, w Konii. Ta taka, Konia to jest taki odpowiednik polskiej Częstochowy. Tam jest jeden z ważniejszych meczetów w, w, w Turcji i tam też jest kościół, więc są chrześcijanie w Turcji i oni jak najbardziej Boże Narodzenie obchodzą. Natomiast czy obchodzą Turcy Sylwestra? No to tak, Turcy obchodzą Sylwestra, natomiast nie, no w tak, nie w takim, nie z takim rozmachem jak my, przynajmniej większość, tak wynika z moich obserwacji. Więcej na temat obchodzenia Bożego Narodzenia, Sylwestra i tak dalej możecie się dowiedzieć z tego filmu, bo kiedyś na, nagrałam film o Christmas w Turcji, co ten Christmas oznacza i tak dalej, więc zajrzyjcie do tego filmu, jeżeli Was ten temat interesuje. Kolejne pytanie <laughs> i ono mnie to bardzo rozbawiło. Nie wiem, skąd ono się tam wzięło, dlaczego ludzie je często wpisują w wyszukiwarkę Google, ale serio, takie pytanie tam było. Czy Turcy używają papieru toaletowego? No, rozwaliło mnie to pytanie na łopatki. Odpowiedź brzmi tak. Turcy używają papieru toaletowego. Turcy mają też swoje potrzeby fizjologiczne, tak jak i inni ludzie, jesteśmy ludźmi, prawda? Owszem, są te bidety od razu zamontowane w toalecie, że te dwa w jednym nie mają osobnego, ale w większości przypadków obsługa siebie samego po wykonaniu czynności fizjologicznej polega na tym, żeby najpierw obmyć się wodą, a potem papierem toaletowym osuszyć. Także tak, w Turcji kupujemy papier toaletowy, mamy różne rodzaje papieru toaletowego, mamy tańsze, mamy droższe, mamy niepachnące, mamy te pachnące. Tak, więc w Turcji papier toaletowy jest, nie musicie się martwić. Kolejne pytanie, które często pojawiało się w wyszukiwarce Google, było, czy Turcy muszą mieć wizę do Polski? No i tak, Turcy ogólnie muszą mieć wizę do Polski.
Tam są różne wizy, o które można się starać. Można starać się o bezpośrednią wizę na przykład tylko do Polski, na terytorium Polski, że można przebywać, albo na przykład do strefy Schengen, czyli wszystkie państwa należące do strefy Schengen mogą się właśnie Turcy po tych państwach poruszać. I normalnie trzeba się starać o tą wizę w ambasadzie Polski. Te wymagania i tak dalej, jakie potrzebne są dokumenty, jakie trzeba spełnić wymagania, są opisane właśnie na oficjalnej stronie ambasady Polski w Turcji, więc jak Was interesuje, to możecie sobie sprawdzić. Natomiast w Turcji niektórzy y, posiadają zielony paszport. Zielony paszport, co ja mam na myśli, to znaczy, że ten zielony paszport ma okładkę zieloną, bo tak to normalnie ma bordową, y, a y, zielony paszport y, pozwala na nieubieganie się o wizę, ale to nie oznacza, że może sobie taki Turek pojechać, nie wiem, polecieć do Polski i sobie tam mieszkać ile chce. Nie, jego obowiązuje tak samo jakby ograniczenia yy, z wizą turystyczną, czyli na przykład w ciągu pół roku może przebywać tylko dziewięćdziesiąt dni w Polsce. Tak, yy, takie są zasady wizy turystycznej i yy, posiadacze zielonych paszportów tyle właśnie dni w ciągu pół roku, czyli dziewięćdziesiąt dni mogą przebywać, ale nie muszą, po prostu są zwolnieni z tego całego procesu wizowego, że nie muszą składać dokumentów i tak dalej, tylko po prostu lecą z takim paszportem, przybijają im pieczątkę na przejściu granicznym i tyle. Żadnej tam wizy nie szukają. Kto posiada takie paszporty zielone? Takie zielone paszporty posiadają osoby, które pracują, są zatrudnione przez państwo, czyli są urzędnikami państwowymi, są policjantami, żołnierzami, nauczycielami i tak dalej. To kiedy dostanie się taki, to znaczy ten, ten paszport się też nie dostaje od razu, jak się rozpocznie pracę, tylko po określonym czasie pracy, czyli na przykład trzeba przepracować załóżmy dziesięć lat i potem dostaje się prawo do zielonego paszportu i taki zielony paszport zostaje przyznany nie tylko osobie, która pracuje, jest zatrudniona przez państwo, ale też osobom najbliższym, najbliższej rodzinie, czyli małżonkowi i dzieciom. I dzieci mogą taki paszport mieć chyba do momentu, jak dobrze pamiętam, do momentu aż skończą edukację, albo chyba do któregoś roku życia. Jeszcze sprawdzę, także tutaj gdzieś potwierdzę. Tak, także na przykład mój mąż miał taki paszport zielony, dlatego że jego tata był wojskowym. No i moja teściowa na przykład i teściu dalej mają zielony paszport, więc oni nie potrzebują wizy do Polski. Kolejne pytanie. Czy Turcy są obrzezani? Tutaj chodzi o mężczyzn e, Turków. Tak, muzułmańscy Turcy są obrzezani. E, chrześcijanie Turcy? No raczej nie, no bo to jest obowiązek religijny, a w chrześcijaństwie nie pamiętam, żeby aby trzeba było obrzezać mężczyzn. No i tutaj analogicznie też się pojawiało pytanie, czy tur- Turczynki są obrzezane. No i nie, Turczynki nie są obrzezane. W Turcji w ogóle y, obrzezanie kobiet jest tak samo szokujące jak y, dla nas Polaków czy dla innych y, narodów Zachodu, dlatego że obrzezanie kobiet nie wynika y, z islamu. Nie ma tam nic o obrzezaniu kobiet. To nie jest obowiązek y, muzułmanów obrzezać kobiety. Także to, jak chcecie, to po prostu wczytajcie się w różne materiały na temat obrzezania kobiet, skąd to wynika, bo już ja tutaj się nie będę na ten temat y, rozgadywać. Kolejne pytanie to, czy Turczynki noszą chusty? No i jak sami widzieliście nieraz w moich filmach i tak dalej, moją rodzinę chociażby, albo właśnie na vlogu ludzi, to wiecie, że nie wszyscy noszą chusty. No zwykle właśnie osoby bardzo religijne te chusty noszą. Natomiast Turczynki na pierwszy rzut oka nie różnią się na co dzień niczym. Wręcz bardzo często dużo negliżu można zobaczyć na ulicy. Przynajmniej takie jest moje doświadczenie. Czy Turcy są przystojni? Też takie się pytanie pojawiało. To też właśnie ciekawe, że ktoś szuka w Google. Wystarczy wpisać sobie, nie wiem, imię, nazwisko jakichś tam popularnych Turków, po prostu popatrzeć i sobie ocenić, bo to jest pojęcie względne, czy ktoś jest przystojny, nieprzystojny, ładny, czy nie. Ym, może Wy napiszcie, co uważacie, czy Turcy są przystojni. Według mnie są przystojni, no ale każdy ma inny gust, a o gustach się nie, nie dyskutuje. No i też pojawiało się pytanie, czy Turczynki są ładne. No tutaj tak analogicznie, tak? To każdy ma inny gust, ale co ciekawe, postanowiłam sprawdzić na różnych stronach internetowych właśnie te rankingi najpiękniejszych kobiet świata, jeżeli chodzi o narody. I w tych rankingach na różnych stronach, w różnych gazetach, w pierwszej dziesiątce, nawet w pierwszej piątce, a nawet na pierwszej pozycji bardzo często pojawiały się Turczynki. Że Turczynki są bardzo piękne, bardzo zadbane i tak dalej. Polek w tych rankingach, tych zagranicznych szczególnie, prawie że nie było. Na przykład były Rosjanki, Ukrainki, Polek nie było, a były Turczynki. No i ja tutaj moje zdanie wygłoszę, być może Was ono nie <laughs> obchodzi, ale i tak je powiem. Moim zdaniem Turczynki są bardzo ładne. Także tak, yy, tak, są zadbane i są bardzo, bardzo ładne. Gdzieś tam te starsze pokolenie, yy, im kobieta jest starsza, to tam mniej zaczyna dbać o siebie, takie mam wrażenie, ale to już się powoli zmienia. Ogólnie moim zdaniem Turczynki są piękne. W wyszukiwarce Google pytano też często o język turecki. No i najczęściej pojawiającym się takim pytaniem było pytanie, czy język turecki jest trudny. No i na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo ile ludzi, tyle opinii. Natomiast według mnie turecki nie jest jakimś bardzo prostym językiem, dlatego że jest on bardzo inny, różni się bardzo od tych języków, z którymi my zwykle mamy styczność. No teraz okej, teraz na przykład w telewizji są te, są te um, seriale e, tureckie. Ja pamiętam, że moja jedyna styczność z językiem tureckim, e, jaki miałam, to była piosenka e, tego Tarkana, Şımarık, i to tyle. I ja nawet, nawet nie za bardzo zwracałam uwagę, więc no nie jesteśmy osłuchani, nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego języka, on pochodzi z innej grupy językowej, więc y, bardzo moim zdaniem się różni i y, według mnie jest trudny, ale czy jakoś bardzo? Raczej nie. Myślę, że polski jest trudniejszy niż turecki, także y, to było już ostatnie pytanie. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał, że dowiedzieliście się być może z tego filmu czegoś ciekawego. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. No i co? I zapraszam Was na kolejny film, który mam nadzieję, że ukaże się już niedługo. Także to tyle na dzisiaj. Pa, pa!